Buongiorno amici, witam Was w kolejnym dniu mojej włoskiej podróży pociągiem po regionie Emilia-Romagna oraz po regionie Marche. Dzisiaj jestem w Emilii-Romagni, w mieście bardzo znanym, myślę, że Wam też. Bardzo ładne tło mi się trafiło na stacji. Jak widzicie, piękny, kolorowy pociąg. A gdzie konkretnie jestem, już Wam pokazuję. Wystarczy obrót do sto osiemdziesiąt stopni. Ferrara. Myślę, że co najmniej z nazwy miasto Wam znane, a konkretnie co jeszcze tutaj można zobaczyć, oczywiście ja Wam pokażę. Jako pierwszy ciekawy obiekt przypadkiem trafia mi się stadion klubu sportowego, klubu piłkarskiego Ferrara. Kolor niebieski albo biało-błękitny można by powiedzieć. Więc dla kibiców myślę, że już taka mała gratka. Ruch obok stadionu jest spory, ale jeszcze Wam pokażę tutaj kawałek trybun i może tam nawet się uda dostrzec fragment murawy. Stadion miejscowego klubu piłkarskiego był jedynie takim dodatkiem napotkanym po drodze, a moim celem był ten oto wspaniały zabytek Acquedotto di Ferrara. Nazwa prosta do przetłumaczenia, czyli po prostu akwedukt, zabytkowy akwedukt. Tutaj mamy wyłączoną w tej chwili fontannę najpewniej. Rzeźba symbolizująca zapewne rzekę, ale z dzbana zamiast wody wylewają się dzieci. Nie wiem, czy jest to w sensie pozytywnym, czy w negatywnym, ale na pewno zobaczymy to z bliska. Rzeźba jest przejmująca. Dzieci płaczą, więc to tak jakby były wylewane do rzeki, trudno powiedzieć. Jeżeli ktoś wie, to może to napisać w komentarzu, jeżeli ten film obejrzy. Ale w każdym razie sam w sobie zabytek jest wspaniały. Obszedłem ten monument z drugiej strony. Można na niego wejść, więc zaraz wejdę i zobaczymy, jak z tej perspektywy, jak z tej perspektywy wygląda Ferrara. Udało mi się wspiąć. Jest tutaj woda, a w tej wodzie jeden wielki śmietnik. Ale przynajmniej mogę z bliska pokazać Wam jeszcze tę rzeźbę i dzieci, które wypadają z dzbana. Miałem Wam pokazać, jak z perspektywy akweduktu wygląda Ferrara, więc wybrałem najładniejszy z tych widoków na alejkę, którą tutaj przyszedłem. A jeszcze z tej perspektywy pokażę Wam część rzeźby. I idę zagłębiać się w kolejne zakątki Ferrary. To, co tu za mną widzicie po lewej stronie, to pozostałości murów miejskich, które ciągną się tam jeszcze daleko za mną, wzdłuż całej tej ścieżki. A ja zaprowadzę Was teraz do bramy zwanej Porta Paola. W tym miejscu pozostało trochę więcej murów niż te, które widzieliście przed chwilą za moimi plecami. Tu Wam jeszcze pokażę kawałek murów miejskich i niech Was nie zwiedzie ten spokój i cisza. Jestem w tej chwili na peryferiach, można by powiedzieć, na południu miasta. Zmierzam właśnie do Porta Paola i w kierunku rzeki. A potem z rzeki będę się wracał w stronę centrum, aby pokazać Wam znane i nieznane zabytki Ferrary. A jeszcze pokażę Wam trochę murów, bo tutaj zachowały się całkiem ładnie. A Porta Paola już widzę przede mną. A oto i brama Paola znajduje się przy ulicy o znamienitej nazwie Via Donatori di Sangue, czyli ulica Dawców Krwi. Oczywiście jest to określenie w tym sensie dobrowolnych dawców krwi. A ja idę w kolejne miejsce, To, co nazwałem rzeką, nad czym teraz stoję, wyglądają, wyglądające niestety jako brudny ściek, to Canale di Burana. Nie jest to może zbyt atrakcyjne turystycznie miejsce, ale ja chciałem tutaj dotrzeć z czystej mojej kociej ciekawości. Jeżeli Was to interesuje, to wystarczy, że sobie wpiszecie Canale di Burana i na pewno tutaj traficie. Na pewno tutaj traficie. A ja zaraz przejdę na drugą stronę mostu, aby udać się już w kierunku centrum miasta. Jestem po drugiej stronie mostu nad kanałem di Burana. Myślę, że na samą wodę war- nie warto patrzeć, ponieważ jest bardzo brudna. To, co daje jaki, jako taki urok, znajduje się nad wodą. Jestem jakby trochę w średniowieczu, gdyby nie te bazgroły i nie ten Nissan, który przede mną stoi. Jest to uliczka zaznaczona na mapach Google jako obiekt zabytkowy Via delle Volte. A zatem przejdę się nią razem z wami, dokąd tylko się da, i znajdziemy się w zabytkowym centrum Ferrary, które będę oczywiście w detalach eksplorował, a tymi detalami się z wami dzielił. Jeszcze rzucimy tutaj okiem przecznicę i idziemy dalej. Tu mamy flagi, podejrzewam z herbem Ferrary, tylko się zawinęły. Prawie że średniowieczne rowery. A to, co bezpośrednio przed nami, to już nie jest żaden zabytek. No i idziemy z powrotem, bo się okazało, że nie ma przejścia. Jedyny plus, jakim okazało się, że tutaj gdzieś za ścianą jest piekarnia, cukiernia, bo zapachy aż kręcą w nosie. Obszedłem tą blokadę i wszedłem w dalszy ciąg Via della Vol- Via delle Volte, aby ją wam pokazać w całości, ponieważ pozwala w pewien sposób pospacerować po średniowiecznej Ferrarze. Przejdę całą nią do końca i to wszystko wam od razu pokażę, więc nie będę się rozłączał. Gołąbki sobie latają, pokazują mi, gdzie mam iść.
Te belki tutaj drewniane to podejrzewam, że, że wiele lat już mają. Mieszkanie dla gołębi stanowią. A uliczka bardzo mi się podoba. Wpadnijcie tutaj, jest to bardzo blisko centrum. Jest to tak naprawdę uliczka równoległa do Centro Storico di Ferrara. A te uliczki, które przecinam na przykład teraz, to prowadza właśnie do centrum. Ulica delle Volte, no jest długa, trzeba przyznać, jest długa. Widzę, że jeszcze daleko się ciągnie, ale ja tylko sfilmuję to, co wydaje mi się interesujące. Jeszcze przejdę tutaj pod tymi gotyckimi łukami. Tam słychać już jakieś prace. Myślę, że dalej nie pójdę. Tu już mamy rusztowanie. Jeszcze bym mógł iść kawałek, ale wydaje mi się, że tyle wam wystarczy, aby was zachęcić do spaceru ulicą Via delle Volte. Jestem w takiej wąskiej uliczce prowadzącej do głównego placu zabytkowego centrum. Przy tym placu jest położona katedra w Ferrarze, ale tutaj trafiłem na taki oto kościółek maleńki, Chiesa di Santa Maria del Suffragio. Wejdę, szybko rzucę okiem. No, wnętrze bardzo ładne.
Uważam, że warto było wejść. Według mnie wnętrze dużo bardziej, albo inaczej. Zewnętrzne opakowanie nie zapowiada tego, jak wartościowy ze względów wizualnych jest środek, a ja teraz idę na plac. Tutaj bije zabytkowe centrum Ferrary. Tutaj znajdziemy dużo zabytków, a ja po kolei będę je, będę je filmował. Tu mamy kościół. Jeszcze nie wiem pod jakim wezwaniem, przy Via San Romano, a obok niego znajduje się Muzeum Katedralne Ferrary, które w tej chwili jest otwarte. Zatem wejdę i zobaczę, jakie prezentuje zbiory, a jeszcze wewnętrzny dziedziniec wam sfilmuję, bo bardzo ładnie prezentuje się nam. I wchodzę do muzeum. W muzeum witają mnie figury świętych, począwszy od świętego Jerzego, bez głowy niestety. Tu mamy Madonnę z dzieckiem. Święty Dominik na przykład, obok święty Paweł z mieczem, ale też bez głowy. Drugi raz święty Jerzy, święty Jakub Większy, święty Filip, a tu San Antonio Abate. Jeszcze wam pokażę tak, żebyście wyraźniej widzieli. Zobaczcie, jakie księgi. Wszystkie w temperaturze kontrolowanej i w kontrolowanej wilgotności, aby jak najdłużej wytrzymały. To jest pierwsza sala na piętrze Muzeum Katedralnego. Oczywiście nie pokażę wam wszystkiego, co tutaj się kryje, tylko tak troszkę na zachętę. Tu mamy szkic, jak wyglądała dzwonnica katedry, a tu mamy jej model. Piękna makieta. Pokażę wam, jakie detale. Mały Jezus z Duchem Świętym.
A to mamy parapety ambony. Z muzeum przechodzi się zwiedzać kościół. A tutaj rzeźba niejakiego Giacomo ze Sieny z tysiąc czterysta ósmego roku. Matka Boża Królowa, jak widzicie, tutaj ma chyba owoc granatu, jak się dobrze przyjrzymy. Królowa, ponieważ ma koronę i maleńki Jezus na jej ramionach. Odnajdujemy tu też mozaikę, takie odniesienie do Rawenny. Ferrara od Rawenny leży dość blisko. Dla mnie te rzeźby są po prostu wspaniałe. Musicie koniecznie przyjechać do Muzeum Katedralnego. A jest taka możliwość, aby sobie za dwadzieścia euro wykupić bilet do wszystkich muzeów w Ferrarze. Ważny przez dwa dni. Dłużej, dłużej ważne są droższe, chyba dwadzieścia pięć euro kosztuje trzydniowy. No. W tym bezimiennym kościele mieści się jedna z sal Muzeum Katedralnego, czyli ta ostatnia, którą oglądałem i którą też widzicie na filmach. Oto i główny plac zabytkowej Ferrary. Bilet, który kupiłem w, w katedralnym muzeum, upoważnia mnie do wejścia między innymi do zamku, a zatem teraz do niego idę. Jeżeli myśleliście, że zamek to ten budynek, to nie. Zamek znajduje się tam w głębi. A tu jest zakryta fasada katedry. Katedra jest otwarta, więc jeszcze potrzymam was w niepewności co do zamku i wejdę sobie do katedry. Z placu nie wchodzi się bezpośrednio do kościoła. Wita nas taki przedsionek, a w nim witają nas dwa lwy i atlasy dźwigające kolumny. Takie wielkie drzwi prowadzą do wnętrza. A tu mamy jeden lew, jeden atlas, a pozostałych widzieliście przed chwilą. A zatem wchodzimy.
To jest największy odsłonięty fragment fasady, więc takim muszę się zadowolić. Być może odsłonięcie jej całkowite będzie powodem, abym tutaj wrócił.